Co tam? Trzy minuty to wystarczający czas, żeby usiąść przy Słowie Bożym i posłuchać tego, co mówi do nas dzisiaj Pan Jezus. Dzisiaj o herezji. W pierwszym czytaniu tak odstępstwo Jeroboama, który wprowadza zły kult, niezgodny z tym, co chciał Bóg. Czczą Izraelici złote cielce, znowu tak jak na pustyni. No i Pan Bóg się denerwuje, no bo rzeczywiście Jeroboam odstępuje od kultu i zobaczcie czasami, jakie mamy dzisiaj podejście do wiary. Czasami podchodzą niektóre grupy, szczególnie jakoś chyba związane z charyzmatycznymi, często tak mają, że nieważne do końca, czy ty wierzysz, czy ty jesteś katolikiem, czy protestantem, czy prawosławnym, czy kimś tam w ogóle jesteś, czy jakimś tam jeszcze bardziej nieznaną grupą religijną. Nieważne, ważne, że jesteś dobry, tam się modlimy razem, alleluja. Zobaczcie, przecież też oni czcili Boga. To nie jest tak, że ci ludzie byli bezbożni w ogóle, że nie czcili, nie, nie, nie chcieli jakichś tam zasad też i przykazań przestrzegać. Oni odstąpili od wiary prawdziwej, poszli trochę na łatwiznę, no bo trudniej jest wierzyć w Boga, który jest niewidzialny, który jest przekraczający ten świat, niż takiego, którego mamy na wyciągnięcie ręki. A jednak Pan Bóg denerwuje się i też dzisiaj w psalmie mamy też taką prośbę do Pana Boga o, o miłosierdzie, można powiedzieć, bo no właśnie, sami też często odstępujemy od Boga. Tym, co najważniejsze dla nas, jest Eucharystia oczywiście, tym, co chcemy trwać. O tym dzisiejsza Ewangelia w pewnym sensie mówi o rozmnożeniu, rozmnożeniu chleba. Bóg kar-, karmi nas, Chrystus karmi nas Eucharystią. Tego się pilnujmy. Bądźmy wierni Eucharystii, bądźmy wierni też Matce Bożej z racji dzisiejszego sobotniego dnia. To są takie klucze, które nas będą trzymały przy prawdziwej wierze. Eucharystia i zawierzenie Maryi. Wtedy będziemy rzeczywiście katolikami. Na ten dzisiejszy sobotni dzień. Pewnie odpoczynku, ale też i pracy. Przyjmij, proszę Boże, błogosławieństwo. Niech Cię błogosławi, strzeże, umacni i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa.